Strona o nazwie Tak dla dofinansowania koszykarskiego Śląska z budżetu miasta została założona w poniedziałkowe przedpołudnie. Już dzień później polubiło ją ponad 2,5 tysiąca internautów. Klub z ulicy Mieszczańskiej wsparcia szuka zresztą nie tylko w sieci. Podczas swojego ostatniego ligowego spotkania z Jeziorem Tarnobrzeg podpisy zbierano także w hali Orbita. Prawie 1000 osób podzieliło zdanie szefostwa Śląska, które uważa, że miasto Wrocław zachowało się nieuczciwie wobec 17-krotnego mistrza Polski, najpierw przez wiele miesięcy obiecując pomoc, by ostatecznie jej nie udzielić. Włodarze WKS-u przypominają, że finansowe wsparcie magistratu otrzymały inne profesjonalne kluby sportowe w mieście, w tym występujący w niższych klasach rozgrywkowych piłkarze ręczni Śląska oraz siatkarze Gwardii. Przypomnijmy, że koszykarski Śląsk Wrocław to jedyny klub występujący w Tauron Basket Lidze, który nie działa we współpracy z miastem, z którego pochodzi. Akcja zbierania podpisów popierających dofinansowanie koszykarskiego Śląska z budżetu miasta ma być promowana również podczas najbliższych spotkań w hali Orbita. Szczegóły można znaleźć na oficjalnej stronie internetowej klubu wks-śląsk.pl. Do końca tygodnia brązowi medaliści Mistrzostw Polski będą ćwiczyć na własnych obiektach. W sobotę piłkarze rozegrają pierwszy tej zimy sparing. 11 stycznia o godzinie 12 na głównym boisku stadionu przy Oporowskiej ekipa WKS-u zmierzy się z trzecioligową Ślęzą Wrocław. Dwa kolejne sparingi czekają wrocławian już na zgrupowaniu w tureckiej miejscowości Belek, na które piłkarze wylecą 13 stycznia. Dwa dni później brązowi medaliści Mistrzostw Polski zagrają towarzysko z 13. zespołem ukraińskiej ekstraklasy Howerłą Użhorod. Kolejnym sparring partnerem Śląska nad Bosforem będzie niemiecki FC Sankt Pauli. Spotkanie z szóstą aktualnie drużyną drugiej Bundesligi piłkarze Stanisława Lewego rozegrają 19 stycznia. Drugie tureckie zgrupowanie wrocławian rozpocznie się 24 stycznia i potrwa do 3 lutego. Tym razem Śląsk skorzysta z ośrodka w miejscowości Antalya. Podczas tego obozu sztab szkoleniowy WKS-u zaplanował 4 kolejne gry kontrolne. Tego dnia w obiekcie przy ulicy Strzegomskiej odbędzie się kamp z trenerem squashowej reprezentacji Polski. W zajęciach z Maciejem Klisiem będzie mogła wziąć udział ósemka szczęśliwców.
Jest to jeden z nielicznych trenerów w Polsce, który posiada certyfikat Europejskiej Federacji Squasha poziom trzeci. Jest to najwyższy poziom, czyli tak naprawdę można poczuć się jak najlepsi zawodnicy na świecie, Lub jak reprezentanci Polski.
Poszczególne bloki kampu z Maciejem Klisiem rozpoczynać się będą w piątek o 12 i 16. Po ich zakończeniu rozegrany zostanie turniej kategorii C. To przedsmak emocji, jakie czekają miłośników squasha w sobotę i niedzielę. Wrocławskie Centrum Squasha będzie gospodarzem zawodów Impel Clinic Redeco Open 2014. To turniej Polskiej Federacji Squasha kategorii A.
To jest tak naprawdę już najwyższy poziom. Nie ma wyższej kategorii squashowej. Takie turnieje rozgrywane są maksymalnie 8 razy w roku. Po raz trzeci z rzędu udaje nam się w styczniu gościć, przyjmować najlepszych zawodników krajowych. W tym roku już zamknęliśmy listy startowe i mogę powiedzieć, że mamy pełną drabinkę kobiecą, co się do tej pory niezbyt często zdarzało.
Oprócz 32 pań wystartuje także 64 mężczyzn. W przypadku męskiego turnieju chętnych było znacznie więcej niż miejsc.
Ilość zgłoszeń przekroczyła tą liczbę, także jeszcze też jako ciekawostkę dodam, że taki poziom polskiej czołówki, no to praktycznie może maksymalnie z Mistrzostwami Polski możemy porównać, ponieważ zawodnicy, którzy zajmują w rankingu PFS-u miejsca od 300 w górę, nie dostali się do naszego turnieju.
Rywalizacja w Impel Clinic Redeco Open 2014 rozpoczynać się będzie w sobotę i niedzielę o godzinie 10. Na początku następnego tygodnia szanse gry będą mieć najmłodsi oraz ci, którzy stawiają pierwsze kroki w squashu.
Od poniedziałku będzie można wziąć udział w takich pokazowych lekcjach z naszymi trenerami, instruktorami. Codziennie dla każdego, mam nadzieję, przygotujemy odpowiednią ofertę, żeby przyjść, spróbować squasha w godzinach popołudniowych, najczęściej to będzie 17, 18, będzie można odpowiednio wcześniej, rezerwując oczywiście miejsce, umawiając się na taką lekcję, przyjść, spróbować squasha, nauczyć się podstawowych zasad, podstawowych odbić.
Więcej szczegółów na stronie internetowej www.redeco.pl. Czwarta edycja, podobnie jak w latach poprzednich, składać się będzie z 12 rund. Do końcowej klasyfikacji liczyć się będzie 10 najlepszych występów. W lidze Time Attack o zwycięstwie decyduje najlepszy czas ze wszystkich przejazdów, a we wrocławskiej lidze rajdowej suma rezultatów ze wszystkich startów. Pojawią się nowe punkty w regulaminie.
Przede wszystkim więcej klas. Powstała nowa klasa markowa, klasa Subaru, która już w chwili obecnej wprowadziła dosyć spore zamieszanie na liście zgłoszeń. Mamy tych aut kilkanaście.
Dodatkowo klasa dla aut małych, czyli z pojemnością do 1150, czyli powiedzmy, że to są Fiaty Cinquecento, Seicento, może być to nawet poczciwy maluch.
Zaplanowana na najbliższą sobotę pierwsza runda Wrocławskiej Ligi Time Attack 2014, wszystko na to wskazuje, przebiegać będzie w nietypowych jak na tę porę roku warunkach.
Zawsze styczeń u nas był miesiącem, gdzie jeździliśmy po śniegu, po lodzie. No a tutaj mamy aurę typowo wiosenną. Niemniej przypuszczalnie, no przynajmniej na początku tej sobotniej rundy będzie mokro, więc myślę, że będzie też dosyć ślisko. Zawodnicy będą mieli przez chwilę, przynajmniej przez pierwsze 2-3 przejazdy możliwość poślizgania się na mokrej nawierzchni. Później pewnie to przeschnie i już będą te warunki, można powiedzieć, typowo letnie.
Organizatorzy sobotnich zmagań spodziewają się 80 uczestników. Tyle bowiem maksymalnie zgłoszeń przewiduje regulamin zawodów.
Nie chcemy więcej, żeby nie było zbyt dużego zamieszania na torze. U nas bardzo też liczy się dynamika, żeby nie było zbyt dużych przestoi dla zawodników między kolejnymi przejazdami. Ma się to zmieścić tak, żeby było 5 przejazdów, podwójne okrążenie toru, to jest około 4 km do pokonania i ma się to zmieścić każda runda w godzinie czasu, także no wyzwanie zawsze jest duże. Zawsze nam się to do tej pory udało.
Mistrzostwo świata w klasie WRC2 Roberta Kubicy i dobre występy biało-czerwonych na rozgrywanym obecnie rajdzie Dakar wpływają na wyobraźnię miłośników ścigania także na Dolnym Śląsku.
Jest przełożenie na nowych zawodników, szczególnie ten taki najmłodszy, można powiedzieć, poziom ledwo, który ukończył prawo jazdy. Pojawia się właśnie takich zawodników sporo na najbliższej eliminacji. Mieliśmy już przyjemność ich poznać też na treningu, także jest bardzo duży potencjał. Jest bardzo duży potencjał, nawet mamy jednego zawodnika, który z zawodów komputerowych wyszedł i pokazuje bardzo wysoki poziom, także no tych przyszłych mistrzów bardzo możliwe, że nawet mamy u nas na torze.
Pierwsza runda Wrocławskiej Ligi Time Attack 2014 rozpocznie się w sobotę 11 stycznia o godzinie 9 na torze Redeco. Więcej o imprezie na stronie internetowej www.wlta.pl.